Dzień dobry, dzień dobry, to będzie bardzo dobry dzień. Dziś już drugie niesamowite spotkanie. Witam bardzo moją gościnię Magdę Piątkowską. Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Magda się trochę stresuje, ale za chwilę ją tutaj załagodzimy wszelkie stresy.
<laughs>
A zanim przejdziemy do dzisiejszej rozmowy, to chcę Wam przedstawić mojego gościa, która jest trenerką rozwoju, absolwentką między innymi psychologii pozytywnej, korzysta z różnych technik i metod, jakie posiada do dyspozycji jako certyfikowana właśnie trenerka pracy z podświadomością. I uwaga, jest facylitatorem przeprogramowywania szkodliwych nawyków umysłu podświadomości. Piękne to jest i od tego chciałabym zacząć.
<laughs>
Czym w ogóle się zajmujesz i na czym polega to przeprogramowywanie nawyków umysłu w podświadomości?
<laughs> W skrócie, odkrywam diamenty, <laughs> ponieważ jestem przekonana, że każdy z nas jest takim diamentem, tylko jest schowany pod różnymi programami, pod różnymi przekonaniami, które nam nie służą.
Wow.
I w momencie, kiedy pracuję sobie z daną osobą, przyglądam się procesom myślowym, przyglądam się miejscu, w którym ktoś się znajduje, dlaczego jest w danym miejscu, tak żeby zobaczyć ten mental przekonania, myśli, bo myślę, że to jest podstawa i dzisiaj się pochylimy nad tym tematem. Przyglądam się temu, w jakim miejscu dana osoba jest i ustalamy, do czego dana osoba dąży, czyli jakie ma pragnienia i poprzez pracę z podświadomością, kiedy na przykład, jeżeli ktoś przychodzi do mnie i mówi, że jest na przykład wkurzony, ciągle wkurzony i ma jakąś emocję, bo jest zły, tak?
Aha.
Albo na przykład chciałby coś zmienić w jakiejś relacji. Wtedy ustalamy, gdzie się to urodziło, czyli gdzie jest pierwsza przyczyna danej emocji, danej sytuacji, która wybija u kogoś w życiu. I wtedy odszukujemy tą sytuację, uleczamy ją w podświadomości i budujemy nowe ścieżki podczas sesji, dzięki czemu w podświadomości zostają tak jakby położone nowe tory, nowe ścieżki neuronalne się tworzą i tak jakbyś przymierzała się do nowego samochodu czy do nowej sukienki.
Aha.
Wtedy podświadomość dostaje taki sygnał, że to jest możliwe i później jakby dzięki temu, że Robimy jeszcze taką pracę własną, czyli dostrajamy się do tej rzeczywistości, której oczekujemy. Zadziewa się to łatwiej w przyszłości, zmienia się energetyka i zmienia się ta rzeczywistość, do której ktoś dąży.
A pięknie, no ale powiedz mi teraz tak, bo nie każdy wie. Ja przychodzę do ciebie, mam problem, no i najczęściej ja mam doświadczenie takie, że bardzo często ludzie deklarują, że chcą zmiany, no ale niekoniecznie chcą coś robić, bo liczą, że ty ze swoją magiczną różdżką to proszę zmień <laughs> mi moją podświadomość.
Tak. <laughs>
Ja tutaj przychodzę do ciebie, zrób coś, mam takie emocje, mam takie przekonania, zrób coś. <laughs> To chyba nie na tym polega.
No tak, to nie działa, nie? To tak samo jak z kupieniem karnetu na siłownię.
<laughs>
No, sam karnet i wykupienie tego nic nie działa. Trzeba otwartości, trzeba chęci, trzeba gotowości do zmiany. Więc ja sama jakby towarzyszę, ale nic nie zrobię sama. Tak to nie działa, nie?
Aha, okej. Dobra, to powiedz mi, czy wierzysz w to, że ta praca mentalna, że samym mentalem jesteśmy w stanie dojść do szczęścia, do dobrostanu, do tego celu, który chcemy osiągnąć? Czy to się da, czy się nie da samą właśnie tą pracą mentalną?
Mhm. Jestem przekonana, że jest to podstawa i jest to bardzo ważne i jeżeli zainwestujemy w to naszą uwagę, a wiadomo, że tam, gdzie idzie nasza uwaga, idzie nasza energia, no to jest to możliwe jak najbardziej. Ponieważ samo to, że kiedy przyjrzymy się, jak działają nasze myśli, kiedy weźmiemy odpowiedzialność za to, że to ja jestem odpowiedzialna za moje życie, za jego funkcjonowanie, za moje szczęście.
Aha.
I ja lubię taką perspektywę, żeby popatrzeć sobie na siebie z lotu ptaka i przyjrzeć się sobie, no i popatrzeć, tak? Ja mam jakieś tam myśli, trzeba się zatrzymać do tego, trochę uważności potrzeba i przyjrzenia się, nie? Temu, że okej, no to jakie ja mam myśli, żeby sama siebie poobserwować, ponieważ nasze myśli są stwórcze i nasza moc jest ogromna, więc przez to, że nasze myśli kreują naszą rzeczywistość, musimy być świadomi tego, co sobie myślimy. <laughs>
Aha. Ale to wtedy ty polecasz zapisywać te myśli?
Czyli
W jaki sposób pracujesz? Czy te myśli trzeba spisywać? Czy im się przyglądać? I co to daje, że ja się przyjrzę swoim myślom, że kurczę, od rana byłam wkurzona i przeklinałam i bluzgałam na pogodę, na to, na to i na to.
Mhm.
Już wiem. I co dalej?
Tak.
<laughs>
Każdy ma inne potrzeby, czy spisywać, czy je obserwować. Jakby bardzo ważne jest to, żeby nawet poprzez, kiedy ktoś zaczyna, na przykład zrobić sobie przypomnienie w telefonie, uważność, tak, zatrzymać się i zobaczyć, poobserwować siebie. Albo w momencie, kiedy robię coś mechanicznie, nie wiem, sprzątam, jadę samochodem, zatrzymać się i poobserwować, jakie to są myśli.
Więc można sobie zapisać albo zapisać sobie, co myślę na dany temat, który chciałabym w jakimś obszarze, jeżeli chciałabym coś zmienić.
Aha.
Warto sobie spisać to, jakie mam przekonania, co słyszałam w dzieciństwie.
Aha.
Natomiast patrząc na to, że nasze myśli tworzą emocje, emocje tworzą biochemię w organizmie, ona wpływa na nasze samopoczucie, a samopoczucie na działanie, więc jest to taki proces, kiedy od myśli idziemy do działania, więc ważne jest to, żeby ta higiena myśli była zachowana i żeby była wspierająca jak najbardziej dla nas.
Mhm. A chyba większość osób nie zdaje sobie sprawy z tego, bo na co dzień jest tyle rzeczy się dzieje, że my nie mamy czasu przyjrzeć się ani sobie, ani swoim myślom, więc to jest chyba punkt wyjścia. I co dalej, jak już zaobserwuję te swoje myśli?
No tutaj ja mam takich kilka swoich sprawdzonych narzędzi, które stosuję.
O.
Warto jest te myśli zamieniać. Jeżeli widzę, że mam jakieś krytyczne myśli, wobec siebie to jest najczęściej, czy jakieś narzekania, no to warto je sobie zamieniać na coś, co mnie wspiera, na pozytywne myśli. I tutaj bardzo wspierająca jest na przykład codzienna praktyka wdzięczności, co uważam, że jest niesamowite.
O wow, uwielbiam. <chuckles> Mhm.
Nie? Tak, no właśnie, to buduje fajnie nam naszą energetykę, naszą postawę, nasze spojrzenie na życie, prawda?
Mhm, mhm. Jaką metodę wdzięczności ty polecasz? Bo ja ci powiem, jakie ja stosowałam różne i jaką teraz u mnie stosuję, więc jakie ty metody wdzięczności polecasz? <chuckles> I co to daje?
Ja najczęściej zatrzymuję się, jakby to, co zawsze jest, to jest przed zaśnięciem i po obudzeniu się, ponieważ wtedy nasza podświadomość jest najbardziej otwarta i wtedy mówię sobie pozytywne rzeczy. Jestem wdzięczna za różne rzeczy, które zadziewały się, czy które chciałabym, żeby już się zadziały. Chciałabym, żeby zadziały się w moim życiu. Stosuję pracę z lustrem, o czym dużo mówiła Louise Hay. Czyli właśnie kiedy widzę lustro, to już mam taką kotwicę, żeby spojrzeć sobie w oczy, żeby powiedzieć sobie coś dobrego, żeby zamieniać ten głos krytyka na głos wspierającej, takiej wspierającej przyjaciółki.
Aha.
Więc tak, kiedyś miałam taki słoiczek wdzięczności, gdzie wrzucałam sobie karteczki z różnymi sytuacjami, które się wydarzały, czy listy wdzięczności, taki dziennik.
Mhm. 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 Super. Ja też kiedyś miałam słoik. <laughs> Tak, kiedyś miałam słoik i to było chyba od tego zaczęłam, od tego słoika i rzeczywiście gdzieś tam w trudnych chwilach, jak było trzeba, to sobie losowałam i sobie przypominałam, ile ja rzeczy miałam fajnych zrobionych.
Tak, ja też.
To rzeczywiście dodaje takiej energii, można wrócić do tych emocji, które wtedy były.
Ja teraz zaczynam dzień też od wdzięczności i ja sobie wypisuję dwie strony wdzięczności. Tak zaczynam dzień, jak sobie zaczynam pisać, to sobie wypisuję dwie strony wdzięczności, ale robię to w specyficzny sposób i jestem ciekawa też twojej opinii na ten temat, bo ja piszę, jestem wdzięczna i szczęśliwa za, i wpisuję tam za co, za to, że jestem zdrowa, za to, że mam dom, ale jeszcze później piszę, ponieważ ja uzasadniam sobie, sama sobie, dlaczego tą wdzięczność mam.
Mhm.
I to jest świetną robotę to robi, bo to też tak utwierdza, nie tylko, że dziękuję, ale jeszcze dlaczego za to dziękuję, więc to jest fajne. A propos lustra, to jeszcze stosuję i też od razu możemy tutaj zdradzić pewne tiki. Ja stosuję, że mówię pierw na prawe oko, później na lewe oko, żeby półkule się zsynchronizowały, więc nie tylko mówienie pozytywów do lustra, ale powiedz mi, co tobie to daje, co daje właśnie ta praktyka wdzięczności, ta praca z lustrem, co ona tobie i co może dać innym ludziom?
Mhm. Myślę, że to jest budowanie siebie i jakby ostatecznie budowanie osobowości. Natomiast kiedy wchodzisz w dzień, tak jak ty też właśnie myślę, że z tą samą intencją robisz swoje live'y, kiedy zaczynasz dzień z pozytywną energią, od razu masz poczucie dobrostanu, od razu jest poczucie wyższe poczucie własnej wartości, większe poczucie mocy i zaczynamy ten dzień z taką obfitością, bo widzimy, że wow, no tak, ile ja już mam, tak? Dostrzegamy to, bo często łatwo jest jakby nie widzieć tego, co mamy wokół siebie, bo to staje się już naturalne, nie? A takie rzeczy, które są powszechne, są dla nas naturalne. A kiedy zwrócimy sobie na to uwagę, no to daje nam to poczucie właśnie takiej pełni, obfitości, mocy, sprawczości, więc myślę, że to bardzo, bardzo, no jest to podstawa, jest to bardzo ważne.
Mhm. Czyli koncentrowanie się na tym, co mam, a nie na tym braku, czyli czego nie mam, że ciągle jeszcze nie mam pieniędzy, nie jestem odpowiednio bogata, odpowiednio ubrana i się skupiam w zależności na czym się skupiam, bo też powiedziałaś pięknie, że energia podąża za uwagą.
<laughs>
Ja uwielbiam właśnie to zdanie i chciałabym też poznać twoją perspektywę. Jak to jest u ciebie, jak ty pracujesz i jak ty pokazujesz, że ta energia podąża za uwagą.
Mhm. Ja lubię takie też porównanie, że nasz umysł jest trochę jak reflektor i odkurzacz w jednym, czyli oświetla to, na czym się skupiasz i zasysa do środka, nie?
Wow.
Stajesz się tym.
Aha.
Więc rzeczywiście tak jest, ponieważ łatwo jest na przykład, jeżeli wypracuję sobie pozytywne nastawienie, to tak jak na przykład chcemy kupić jakiś samochód Określonej marki albo określonego koloru.
Aha.
I wtedy nagle zauważamy na ulicach, że wszędzie są te samochody, czego wcześniej nie widzieliśmy. Jest coś takiego.
Aha.
I tak samo jest z tym, kiedy nastawiamy się pozytywnie w życiu, to zauważamy, że zauważamy więcej dobra i tego więcej do nas przychodzi. Więc jest to no, bardzo, bardzo ważne.
Mhm.
Ta energia podąża za uwagą i przyciągamy też to, czy dostrajamy się do tego po prostu, czym wibrujemy, tak?
Aha. Ale niektórzy mówią, ale po co ja mam się dobrze nastawiać, skoro jest tyle zła i w ogóle ja lepiej wolę. Bo ja też spotykam bardzo dużo takich osób. Ja się wolę nastawić na najgorsze i później się pozytywnie rozczarować, aniżeli szukać dobrego i szukać pozytywnych elementów.
Mhm.
Jak ty tłumaczysz w takim razie klientowi, który przychodzi i mówi, ja tam wolę najczarniejszy scenariusz? <laughs>
Jakby nic na siłę, każdy ma swoją wolną wolę i jeżeli tak potrzebuje, no to jakby szanuję.
Aha.
Natomiast według mnie nie jest to korzystne dla nas. No bo ponieważ jeżeli się nastawiamy na coś, co ma przyjść do nas negatywnego, no to to przyciągamy i kreujemy po prostu.
Aha. Aha. Mhm. No czyli jednak ta uwaga, energia podąża za uwagą. Jeżeli jesteśmy w negatywnych emocjach, to je przyciągamy.
Jak najbardziej, jedno wpływa na drugie.
Zgadza się?
Tak, tak, tak.
Aha, okej. Dobra, to chciałabym teraz dowiedzieć się, jak wyglądała twoja ścieżka rozwoju, czyli kiedy ty odkryłaś właśnie, że ta podświadomość, ta praca mentalna jest tą drogą do szczęścia.
Pierwszym takim moim kontaktem, myślę, które było dla mnie efektem wow, to były chyba lata 90., byłam na początku szkoły średniej i moi rodzice zaczęli działać w MLM-ie, który był wtedy bardzo, bardzo popularny. I dzięki temu w naszym domu pojawiły się książki rozwojowe, na przykład Briana Tracy. No i ja się wtedy zachwyciłam i pamiętam taką sytuację, kiedy siedziałam zasypana tymi książkami i lekcjami ze szkoły, <laughs> wtedy jeszcze próbowałam to ogarnąć i nauczyć się w ogóle uczyć. I miałam też zaliczenie na WF, żeby odbijać piłkę siatkową góra i dół. I ja totalnie nie miałam na to wtedy przestrzeni, ponieważ miałam bardzo dużo sprawdzianów. I wtedy zrobiłam sobie taki eksperyment, żeby pomiędzy nauką, między jednym a drugim przedmiotem w przerwach trenować sobie mentalnie w wyobraźni. I odbijałam sobie tą piłkę siatkową góra-dół, tylko i wyłącznie wyobrażając to sobie. No i to było dla mnie niesamowite, ponieważ w momencie, kiedy zaczynałam i rzeczywiście wyszłam na podwórko, próbowałam tą piłkę odbijać, poszło mi marnie, parę razy tylko odbiłam. Natomiast po tym treningu, kiedy tylko sobie wyobrażając, że odbijam tą piłkę, Dostałam piątkę i odbijałam ją wiele, wiele razy, już nie pamiętam ile, ale te efekty były niesamowite, więc to był dla mnie taki efekt wow i wtedy się tym zachwyciłam.
Ale piękna historia. Bo ja właśnie, bo ja czasami też się spotykam z takimi głosami, no mówią, no tak, no owszem, manifestacje, wyobrażanie sobie, to bardzo ważny element. No ale leżąc jednak i tylko sobie wyobrażając i leżąc na kanapie, nie schudniesz, skoro będziesz tylko leżała i sobie wyobrażała w wyobraźni, jaka to jesteś szczupła. No nie da się niestety. <laughs> Więc jaki sposób na to?
Ale można sobie pomóc, nie? Także przecież są badania naukowe, które twierdzą, że nawet kiedy trenujemy mięśnie, wyobrażając sobie właśnie, tak jak z tą piłką siatkową, no to też były pomiary osób, które ćwiczą fizycznie rzeczywiście, a tylko takie, które ćwiczą mentalnie, no to ta różnica wcale nie jest aż tak duża.
Aha.
Także moim zdaniem ma to ogromną moc twórczą i można sobie w ten sposób pomóc.
A.
Natomiast jeśli chodzi o schudnięcie, <laughs> o co pytasz, no to myślę, że też można sobie jak najbardziej w tym pomóc.
Aha. <laughs>
Proces pewnie byłby trochę inny, bym zaproponowała inny i jakby taki typowy, żeby zmienić przekonania, poszukać, jakie mam przekonania, żeby sobie zmienić przekonania, które mam na swój temat czy na temat jedzenia w tym obszarze.
Aha.
Natomiast taka wizualizacja siebie w idealnej sylwetce, czy przekonania dotyczące tego, jakie mam na temat jedzenia, na temat właśnie tych obszarów, tutaj myślę, że są też fajną opcją i możliwością.
Aha, czyli zaczynamy od tego mentalu, od wyobrażania sobie i od pracy takiej mentalnej, a później rozumiem, że dokładamy wszystkie te elementy, które są nam niezbędne, ale to wspomaga.
Tak.
I bardzo, bardzo cieszę się, że powiedziałaś, że są na to dowody naukowe, ponieważ niektórzy mówią, no jak tutaj ja sobie mogę pomóc tylko samym umysłem, ale teraz też myślę, że dużo się mówi i dużo się pokazuje o sportowcach, że właśnie ten cały mental i ta praca mentalna jest czasami ważniejsza od tych treningów, które się odbywają, bo ten proces, który się zadziewa w głowie, właśnie w sytuacji, nie wiem, Igi Świątek, czy w sytuacjach takich, gdzie rzeczywiście ten mental jest przepracowany, to on dopiero owocuje. I teraz myślę, że chyba ta teoria święci takie triumfy, nie? Że teraz się dużo więcej o tym mówi.
Tak, zdecydowanie, bo nawet jeżeli byłby jakiś sportowiec, który jest super przygotowany fizycznie, ale nie wierzyłby w sukces, no to jestem przekonana, że tego sukcesu by nie osiągnął. Więc to, co mamy w naszym umyśle, jakie mamy przekonania, to w co wierzymy, To jest podstawa.
Aha.
Także to jest bardzo fajny przykład, tak jak mówisz o tych sportowcach.
Mhm. Aha. Kamil Stoch chyba mówił, że on jako chłopiec sobie wymyślił, że będzie tam mistrzem świata i po prostu i kto go tak pchało do tego, żeby później osiągać sukcesy. Ale teraz coraz częściej właśnie ten mental, mówi się, bardzo dużo się mówi o tej pracy mentalnej, że nie wystarczą ćwiczenia, że nie wystarczy w ogóle robienie czegoś, że wszystko zaczyna się w naszej głowie, więc co się zaczyna w naszej głowie i powiedz właśnie z twojej perspektywy, jak to jest, żeby zacząć w ogóle tą pracę mentalną.
No świetnym przykładem jest to, o czym mówiłaś a propos Kamila Stocha. Więc był dzieckiem i miał marzenie. I to jest to.
Aha.
Więc ważne, żeby mieć to marzenie, żeby mieć cel, ponieważ no myślę, że wtedy zaczął już kreować tą swoją ścieżkę i gdzieś podświadomie do tego dążył. Więc najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, czego się chce.
Aha.
<laughs> Bo często po prostu ludzie żyją albo na autopilocie, albo tak po prostu sobie są i myślą, że życie samo się zadziewa.
Aha.
Wzięcie odpowiedzialności za swoje życie, żeby robić te małe kroczki, czy higienę mentalną właśnie każdego dnia.
Aha.
No i myślę, że budować relacje ze sobą, bo to jest też ważne, więc jeżeli mamy dobrą relację ze sobą, wspierającą, mamy swój cel i idziemy w tym kierunku, no to jesteśmy skazani na sukces.
Mhm. Czyli przede wszystkim nie dowalać sobie, tak? I nie mówić, jaka głupia idiotka jestem. <laughs>
Zdecydowanie, zdecydowanie. Chociaż większość z nas ma bardzo wykształconego krytyka wewnętrznego niestety, ale jest to naturalne, więc jakby tutaj też chciałabym zasygnalizować, że nasz umysł tak jest skonstruowany, że zostało to takie negatywne myślenie, czy dowalanie sobie, czy szukanie negatywów jest wpisane w naszą biologię, bo to zostało wykształcone, kiedy jeszcze mieszkaliśmy w jaskiniach i ten trzon mózgu wtedy dbał o to, żebyśmy po prostu przetrwali.
Aha. Aha.
I na tamtą chwilę nie było wcale ważne, żeby myśleć pozytywnie, czy żeby szukać wdzięczności, tylko żeby przetrwać. Natomiast czasy się zmieniły i już tego nie za bardzo potrzebujemy, a to zostało z nami, więc jakby takie uświadomienie sobie, że to nie jest tak, że coś jest z nami nie w porządku, taka jest nasza natura i po prostu warto każdego dnia wybrać trochę inaczej, tak żeby nam to służyło.
Aha. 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 Użyłaś takiego stwierdzenia higiena mentalna. Higiena mentalna to jest to związane z tymi myślami, przyglądaniem się, czy na higienę mentalną składa się coś jeszcze?
Dla mnie to jest podstawa właśnie tego, żeby uzmysłowić sobie, że zawsze mam wybór i że w każdej sytuacji, która się zadziewa, mam wybór i mogę zareagować w taki albo w inny sposób. Mogę potraktować siebie tak albo inaczej. Więc dla mnie higiena mentalna to jest budowanie relacji jakby też ze sobą, wykształcenie pozytywnego głosu, który mam w głowie, wspierającego, dbanie o to, żeby jakby podążać do tego celu, który chcę, czy zbudować sobie takie życie, które chciałabym przeżyć, a nie jakby żyć na autopilocie. I od tego myślę, że warto wyjść.
Aha. A jak ktoś do ciebie przychodzi i mówi tak, no ale ja, bo ja mam często tak, przychodzą do mnie kobiety i mówią tak, wiesz co, ale ja nie mam marzeń, ja nie marzę, bo ja sobie marzyłam, planowałam, przyszła pandemia, nic z tych marzeń nie wyszło i co z tego, że ja miałam, więc ja już tam wolę nie marzyć. Co mówisz takim osobom, które mówią, ja nie mam marzeń?
Mhm. Mhm.
<laughs>
Myślę, że każdy ma jakieś pragnienia. Jeżeli nie nazywamy tego marzeniami, czy nie chcemy czegoś konkretnego, to mam poczucie, że chcemy się czuć jakoś. Więc do tego poczucia można też dążyć.
Aha.
Do tego, żeby czuć na przykład więcej lekkości, więcej radości, przepływu.
Mhm.
No i każdy ma jakieś tam potrzeby swojej duszy czy serca, co nas uskrzydla właśnie, co nas ożywia. Więc temu się warto przyjrzeć.
Mhm.
Jeżeli nie mam konkretnego marzenia, no ale mam jakieś takie pragnienia mojego serca. I jeżeli ktoś na przykład nie wie, co go ożywia, czy czego by chciał, co sprawia, że czuje się lepiej na przykład, no to ja proponuję w takiej sytuacji zajrzeć do dzieciństwa, czyli przypomnieć sobie, co lubiłam robić jako mała dziewczynka. I wtedy często odkrywamy coś, co kochaliśmy robić i często na przykład to są proste rzeczy, które nas uskrzydlają i dają nam jakby takiego ożywienia, radości.
Aha.
I to jest na przykład taniec, to są spacery, to jest jakiegoś rodzaju ruch, rower na przykład, malowanie. Więc kiedy przypomnimy sobie, co ja lubiłam robić, bo w dzieciństwie jakby jesteśmy tacy bardziej naturalni. Później zapominamy o tym, co jest naszą naturą, bo robimy wiele rzeczy, które trzeba wykonywać, czy wpadamy w wir naszego życia. Natomiast kiedy przypomnimy sobie, no tak, kurczę, ja tak lubiłam tańczyć czy rysować i wrócimy do tego, wtedy jest to większe poczucie spełnienia, lekkości, właśnie czujemy większy kontakt ze sobą, więc to jest, uważam, super.
No ale to też czasami jest zabite, nie? Że dziecko lubi śpiewać, a mama mówi, no gdzie tam ty wyżyjesz ze śpiewu, nie, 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 musisz mieć zawód, musisz być tutaj poważną panią księgową, bo to daje pieniądze. I później dopiero właśnie w pewnym momencie my się zastanawiamy i mówimy, no kurczę, ale to mi dawało radość. I bardzo dużo kobiet, ja znam takich przynajmniej około 40 plus, kiedy zaczynają właśnie wracać do tego.
Mhm.
I to jest niesamowite, bo to daje niesamowitego powera i rzeczywiście ona może być tą księgową, ona może świetnie sobie w tej pracy radzić, ale kiedy dołoży sobie ten element właśnie takiego spełnienia osobistego, śpiewania, tańca czy jakichś elementów, to wtedy ta jakość życia całkowicie inaczej wygląda.
Mhm.
Ale powiedziałaś też bardzo ważną rzecz i myślę, że tutaj też cię chciałam o to podpytać. Czy to odkrywanie tego dziecka w sobie, to jest praca z wewnętrznym dzieckiem i może powiedz trochę na temat tej pracy z wewnętrznym dzieckiem, bo wiem, że też z nim pracujesz.
Mhm. Mhm. Tak, myślę, że to jest bardzo ważny i potrzebny obszar. Jakby takie dbanie i co jakiś czas zaglądanie do tego i sprawdzanie, jak się czuje moje wewnętrzne dziecko, żeby go nakarmić i zrobić coś szalonego, właśnie coś, co mnie ożywia i dawać sobie co jakiś czas takie przyjemności. Myślę, że to ma ogromny wpływ na budowanie poczucia szczęścia na co dzień, żeby o to zadbać. Natomiast no, temat wewnętrzne dziecko jest to temat rzeka. Wewnętrzne dziecko, czyli jakby każda nasza odsłona z przeszłości, to jest tak naprawdę wewnętrzne dziecko. No i jakby od czego tu zacząć? Może doprecyzujesz. Czasami jest tak, że w jakiejś sytuacji, która nas spotyka danego dnia, reagujemy niewspółmiernie do niej. I to jest tak naprawdę reakcja czasami pięciolatki w nas, która została na przykład skrzywdzona, czy miała jakąś trudną sytuację właśnie wtedy i nie poradziła sobie z daną emocją. I ta emocja i ta cząstka w nas jakby czeka na zauważenie, na uleczenie i ona się odzywa w takich sytuacjach. I czasami sami się dziwimy, że no jakoś tak rzeczywiście dziwnie zareagowałam. Więc to jest właśnie to, o czym mówimy i nad tym warto się pochylić, żeby znaleźć te cząstki w sobie i żeby poukładać je. <laughs>
Aha, super. Myślę, że w skrócie dałaś zarys, że co, gdzie tam, gdzie szukać tego. Więc powiedz jeszcze nam na koniec, bo już pół godziny nasze mija, powiedz, w czym możesz pomóc klientom i gdzie cię można znaleźć.
Mhm.
W czym mogę pomóc tak na szybko? Myślę, że w budowaniu większej jakości życia, budowaniu dobrostanu życia. Czyli w momencie, kiedy ktoś na przykład czuje jakiś ciężar, dyskomfort, jakąś trudną emocję, czy coś tam mu nie pasuje w życiu, a chciałby zmienić i nie wie za bardzo w jaki sposób, to jest jedna grupa ludzi, którym pomagam, lub osoby, które chciałyby więcej, lepiej poprawić relacje z innymi, albo poprawić relacje same ze sobą, zaakceptować siebie bardziej, pokochać siebie bardziej. Więc to są takie najczęstsze obszary, w których pomagam. Gdzie można mnie znaleźć? Na Facebooku, na Instagramie i na mojej stronie internetowej. Zapraszam na stronę może internetową rozkwitam.com.pl.
Pięknie. No więc słuchajcie, jeśli chcecie rozkwitnąć, jeśli chcecie zmienić swoje nastawienie do życia, jeśli chcecie w pracy mentalnej znaleźć drogę do szczęścia, to zapraszam do Magdy Piątkowskiej, facylitatora przeprogramowywania nawyków umysłu. No cudownie, więc ona na pewno Wam pomoże.
<laughs>
Zachęcam gorąco i dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję, jestem wdzięczna za zaproszenie.